Witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zmiana oleju w Toyocie Prius trzeciej generacji. E, czy to jest Prius zwyczajny, Prius V plus, jakkolwiek go nazywamy. E, również Lexus C T dwieście. Procedura powinna być e, bardzo, bardzo zbliżona. E, będziemy dzisiaj e, używać filtra Toyoty oraz oleju zero W dwadzieścia liqui molly. Zapraszam do obejrzenia wymiany oleju. Ok, jesteśmy pod samochodem. Mamy miskę olejową, filtr oleju, obudowę filtra oleju. Filtr oleju jest zabezpieczony taką spinką, którą musimy usunąć, zanim odkręcimy nasz filtr oleju. Delikatnie ją ściskamy z drugiej strony i powinna nam sama wyskoczyć. Ok. I teraz możemy odkręcić filtr oleju. W tym celu używamy takiego specjalnego klucza. Jest to klucz do Toyoty Lexusa. I jest to klucz mniejszy, bo Toyota używa dwóch różnych kluczy. Ten jest akurat mniejszy, drugi jest troszeczkę większy od tego, do większych modeli, większych silników. Klucz ma takie specjalne nasadki, wcięcia, które muszą wejść nam w obudowę filtra oleju. Widać, że ten się akurat trzyma dość mocno, więc idę pod przedłużkę. Ładnie się wzruszył i resztę możemy już odkręcić za pomocą grzechotki.
Tu mamy stary filtr. Nie wygląda źle. Nie ma żadnych opiłków metalu. Nie wiemy, ile ten samochód miał przejechane od ostatniej zmiany, ale sądzę po tym, jak wygląda olej, że miał grubo ponad dziesięć tysięcy kilometrów. I teraz odkręcamy miskę olejową, korek spustowy, klucz czternastka. Trzeba zrobić, żeby nie pochlapało. Teraz na obudowie filtra oleju wymieniamy uszczelniacz. Jest to bardzo ważna sprawa, gdyż z czasem ten uszczelniacz twardnieje i przestaje spełniać swoje właściwości i powinniśmy ten uszczelniacz wymieniać za każdym razem, jak wymieniamy filtr oleju. W tym celu jest takie specjalne nacięcie. Podnosimy gumkę, ściągamy ją do góry i zakładamy świeżą, która przychodzi w zestawie z filtrem olejowym. Należy pamiętać, żeby umieścić ją w prawidłowym miejscu, czyli w tym tutaj oto wycięciu. Jeżeli zrobimy to poniżej lub gdzieś na, na gwincie, może to spowodować wyciek oleju, a co za tym idzie, zatarcie silnika. I umieszczamy nowy filtr olejowy i jesteśmy gotowi do instalacji. Trzeba pamiętać, że przed instalacją musimy posmarować ten właśnie uszczelniacz, żeby nigdzie się nie nam nie zadarł i dobrze wkręcił w swoje miejsce na silniku.
Dokręcamy. Nie musi być bardzo mocno. I ściągamy klucz nasadowy. Ten akurat nie chce współpracować z nami. Trzeba mu lekko pomóc. Filtr jest zainstalowany. Nie zapomnijmy teraz o instalacji klipa zabezpieczającego. Jest on montowany dziobkiem do góry. Wchodzi w swoje miejsce. Służy on po to, żeby ten wystający element w przypadku odkręcania się filtra zatrzymał się na tej zawleczce. Śruba spustowa i pamiętajmy o nowej podkładce, jeżeli nie chcemy mieć przykrości związanych z wyciekami. Więc zakładamy nową podkładkę i dokręcamy śrubę spustową. A na koniec oczyszczamy miejsce zmywaczem, żeby wszystko ładnie wyglądało. I jedziemy na dół zalewać olej. Przechodzimy do uzupełnienia oleju w silniku. Odkręcamy korek, wyciągamy bagnet. Z lejkiem zawsze raźniej.
Na początek zalewam około czterech litrów, cztery dwie dziesiąte i po zalaniu tej ilości odpalamy samochód, żeby olej rozszedł się po filtrach, po filtrze olejowym. No mam w tym momencie około czterech, nie, mam trzy litry, trzy i pół litra wlane. Dobra, mam cztery litry i odpalimy samochód, sprawdzimy stan i uzupełnimy poziom. Znajdujemy się w aucie. Z powodu takiego, że to jest hybryda, musimy uruchomić silnik. W tym celu naciskamy pedał gazu. Samochód uruchamia silnik spalinowy. Dajemy mu pochodzić dziesięć sekund. Wyłączamy. Po odpaleniu sprawdzamy poziom. Jak widać, mamy go pomiędzy minimum a maksimum. Brakuje, myślę, że około pół litra, może troszeczkę mniej. Dodamy i sprawdzimy ponownie. Uzupełniliśmy nasz stan oleju. Teraz sprawdzamy. Jak widać, olej jest tuż przed maksimum i zostawiam go w tej pozycji. Nie dolewam więcej. Można byłoby jeszcze tam małą kapkę dolać, ale jesteśmy blisko fulla. Pamiętajmy przy wlewaniu oleju, żeby nie przelać, bo to może spowodować nam wysadzenie uszczelniaczy. Minimalne przelanie nie jest groźne, ale duże przelanie oleju może być szkodliwe dla silnika. Jak widać, wymiana oleju nie jest zbyt skomplikowaną procedurą, więc można ją wykonać u siebie w garażu bez zbędnych ekstra narzędzi. Jedyne, co potrzebujemy, to zestaw kluczy nasadowych i oczywiście klucz do odkręcenia filtra oleju. A tak poza tym procedura jest w miarę prosta i jak zrobimy ją sami, wiemy dokładnie, jak ona jest wykonana, wiemy, że jest zrobiona dobrze i mamy tą świadomość, że możemy jeździć przez kolejne tysiące kilometrów. Również zapraszam do oglądania kolejnych moich filmików, filmów o serwisie skrzyni biegów w Toyocie Prius oraz filmu z wymiany świec zapłonowych. Dziękuję i do zobaczenia.